Dzień dobry. Witam dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku w ogrodzie pełnym pięknych kwiatów, czyli rododendronów i azalii. Witam. Część już zaczyna przekwitać, ale większość jest w apogeum rozkwitu. Tutaj wita nas też moja kocica Lodzia. Lodziu! Cicie labada! Koniu Moniu! Moja kociczka Lodzia. Tu piękny córka karniwala. Już też. Ostatnio były deszcze. Trochę pouszkadzały bukiety tych kwiatów. Niemniej jednak jeszcze Blue Peter też się pyszni. No i ten mój stary czterdziestoletni prawie, ten biały, bardzo wdzięczny. Przejdę tutaj też piękna, piękna, piękna odmiana różanecznika. Tam część już też zaczyna rozkwitać. I tak przejadę po, po moim całym ogrodzie. Trochę mi tu szkód narobiły dzikie gołębie, siniaki, ponieważ zaatakowały czereśnie i niesamowicie ją zmłóciły, zrzucając zielone czereśnie jeszcze niedojrzałe. Tu zrobię zbliżenie. Widać, pełno ich tu leży, połowa owoców jest na ziemi, jeszcze niedojrzałych. Tutaj rzut na złotokap, który tam w głębi kwitnie. Już też w stanie przekwitania jest. Mój kącik piwosza, gdzie się pije piweczko. Tu przejdę też takim przejściem w stronę gołębniczka.
Tutaj też są piękne nasadzenia różaneczników, Rasputin, azalie japońskie wielkokwiatowe. No i tutaj, tutaj w tym gąszczu jest też ich kilka sztuk. Przejdziemy tutaj do ptaszków, gdzie jest ich dość duża ilość. Wejdę tu do środka. Akurat głodomory się zleciały. O, tutaj są. Tu malutkie są też. Jest tu ich parę sztuk. Tam siedzą na jajeczkach. Parę parek się tutaj zagnieździło. Muszę pilnować, bo to wylęgają się i nie chowają tych swoich gołąbków. Muszę ja je interweniować i idzie lodzia, zbliża się tutaj. Muszę chronić przed lodzią te ptaszki. Przejdę do gołębniczka. Akcesoria do karmienia młodych. Tu jest też ich trochę parek. Zapalę światełko. No, zobaczymy. Tutaj siedzą w gniazdkach swoich. Jest ich tu parę. Tam taka ładna samiczka widzę teraz czuwa. Tutaj samczyki. O, tu jest ich. Tu para się przykleiła do... Przy wyjściu se gniazdo kleją. No, jajka porozrzucane. To, to są gamonie. Witam w drugim gołębniczku, gdzie się znajdują gołębie rostowskie odmian omskie i syberyjskie.
Są bardzo dobrej odmiany. Są spłoszone. Sprzątałem gołębnik. Te są wyższej klasy niż te z pierwszego gołębnika. Ostała mi się jedna samiczka nadwołżańska, ale ją trzymam jako mamkę. Dobrze karmi młode. Bo te krótkie, rostowskie i omskie to są lenie. Bardzo ciężko wychować, dlatego w pierwszym gołębniku są prawie wszystkie mamki, które dość dobrze karmią te króciutkie. Jest ich tutaj, tych małych, z osiemdziesiąt sztuk. Część przeznaczam do sprzedania.
Są trochę, łapki mają zabrudzone, muszę dać je do kąpieli. O, piękny, piękny samczyk tu usiadł. Piękniutki, w ogóle są dobrej klasy. Rodzice, dziadkowie są kupowane, były kupowane w Niemczech od rosyjskich Niemców. Wśród rosyjskich Niemców są dość popularne. Nie jest to Ekstraliga. Ekstraliga to są gołębie już naprawdę wysokiej klasy, ale jest to, myślę, pierwsza liga. Tutaj jest o, ciężko je uchwycić, bo trzepią się, trzepią się. Są maleńkie, niziutkie. Zresztą jak widać, jest dużo młodych uchowałem. Tutaj zrobię zbliżenie, pa-, parę sztuk. Chciałem dać im się wykąpać, ale jest trochę za zimno.
Tym przesmykiem przechodzę dalej na dużą, dużą działkę, gdzie ich jest, to znaczy kwiatków jest bardzo dużo. Tutaj coś moja Lodzia kombinuje chyba. Co tam masz, pokaż. Tu przechodzę do... O, tutaj też troszeczkę. Uciekaj. Nie wszystkie w tym roku kwitną, ale część większa kwitnie, a część jeszcze nie rozkwitła. Proszę bardzo, tu w tym słońcu trochę to może nie będzie tak idealnie, ale pokażę. Wieczorem jeszcze zrobię lepsze ujęcia, bo wieczorem wychodzą lepsze filmiki. I tu przejdę w stronę kącika tego, gdzie też ich parę sztuk rozkwitło. Ale te, które nie poszły w kwiaty, poszły w rozwój swoich gałęzi, czyli korony. Tutaj jeszcze nie rozkwitły. Tak to wygląda dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku. O, tam widzę Germania też zaczyna rozkwitać. Piękny kwiat, piękny rododendron. Tu Silberwolke. To są, tutaj to są rododendrony z rodziny Yakushimanum. Mają takie brązowe pod spodem listeczki. A tutaj mój, moje królestwo rododendronów.